Cześć, witajcie w kolejnym haulu z Pepco, wasza i moja ulubiona seria. Na moim kanale, na innych kanałach bardzo lubię Pepco, myślę, że Wy również. I co, bez zbędnego przedłużania przechodzę do pokazywania. Na pierwszy ogień rzecz, która stoi obok mnie, mianowicie jest to ten piękny wazon, takie tłuczone szkło. Oj, zaraz będzie naprawdę potłuczone. Nie jest on jakiś mega duży, powiedziałabym taki średni. Kosztował 15 zł. Myślę, że bardzo ładnie prezentuje się nawet z tymi tulipanami z Dnia Kobiet. Przechodzę już do dalszego pokazywania. Tutaj pierwsza rzecz, czyli miotła. Słabo ją widać, ale pokazuję. Jest to ta z tej nowej kolekcji. Ja jeszcze jej nie używałam. Ma taką tutaj szczotę z takim długim włosiem, fajna, mięciutka. Kształt no taki jak widzicie. Jak mówiłam, nie używałam, więc nie wiem, jak będzie się sprawdzała. Teraz ta kolekcja jest z tymi czarnymi elementami. Zakończona jest klasycznie, nie ma tutaj żadnego plastiku, żeby zawiesić. Ewentualnie ta tutaj dziurka, jeżeli ktoś chciałby sobie zawiesić, no to widzicie, tak jest zakończona. Kosztowała 15 zł, no i jest ona bambusowa, więc taka pierwsza rzecz do domu. Przechodzę do mojej torby, która stoi obok. Mam tutaj torebeczkę na prezent dla dziewczynki. Koszt tej torebeczki to 2 zł. Jest ona taka mniejsza i do niej coś za chwilę tutaj również będzie. Takie drobne upominki na zająca u nas w rodzinie się robi tak naprawdę słodycze, ale ta dzidzia jest za mała jeszcze, więc dostanie od cioci taki zestawik. Mamy tutaj trzyelementowy zestaw. No jest to teraz nieco większe, więc myślę, że będzie to bardziej na lato, z tego względu też, że jest krótki rękawek. I mamy tutaj takie bodziaki, w takie łapki psie. Do tego jest taka opaska, coś takiego. I takie spodenasy z takimi fajnymi nogaweczkami. Bardzo mi się to spodobało, więc taki mały upominek na zająca. Ten zestaw cały kosztował 2 dyszki, więc myślę, że na pewno powinien się tutaj zmieścić, jak go ładnie złożę. Zdejmę raczej z tego tutaj wieszaka i powędruje to do dzidziulki. <laughs> Następnie mam piżamę męską.
Już Wam pokazuję. To jest ze starej kolekcji, cena to 24,99. Góra jest czerwona. To jest no, czerwona w kamerze, ten kolor troszeczkę jest przekłamany. Taki ma nadruk, statki, jakieś żaglówki, napisy. Taka zwykła, prosta, nawet koszulka na co dzień, kto by powiedział, że to jest piżama. I do tego w zestawie były takie granatowe spodenki, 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 nie spodnie, spodenki na gumie. Więc taka piżamka męska. Kolejna rzecz, coś dla mnie. I jest to teraz bardzo rozsławiona nerka z Pepco, oczywiście nowa kolekcja Pepco Ladies. I cena tej nerki to 20 zł. Ona jest tutaj z takimi przeszyciami, złoty zameczek. W środku mamy cudowne wypełnienie. Nie jest ona jakoś szczególnie wielka, ale do najmniejszych myślę też nie należy. Chociaż ja mam duży portfel i raczej ten mój portfel się tutaj nie zmieści, więc telefon, chusteczki na jakiś spacer czy do sklepu z odliczonymi pieniędzmi albo z kartą myślę, że będzie spoko. Chyba że ktoś ma mały portfel, no to proszę bardzo, mój raczej się tutaj nie zmieści. Mamy oczywiście regulację, zapinana jest na klamrę, więc wygodnie, tak jak być powinno. Nie wiem, czy są jakieś na inne zapięcia. Może są, ja się nie spotkałam, ale bynajmniej tutaj mamy na klamrę. Tutaj było takie zabezpieczenie, bo ten pasek był skrócony, więc już to zdjęłam. Taka nereczka. Oczywiście ekoskóra. Kolejna rzecz to jest bluzka męska dla mojego męża. Piżama była, bo nie wiem, czy Wam powiedziałam, rozmiar L. Jeszcze się upewnię, bo ja dla męża biorę zawsze L-ki. Tak, L. I tutaj mam bluzeczkę z tej organicznej bawełny, również w rozmiarze L za 15 zł, wygnieconą, bo to czekało 2 dni na nagranie, ale z takim o tutaj nadrukiem mąż sobie sam wybrał, więc myślę, że będzie zadowolony. To jest ten napis taki bardzo, bardzo ciemnozielony, to nie jest czarny, ciemnozielony nadruk. I jeszcze jedna rzecz dla mojego męża, również sobie ją wybrał, po czym stwierdził, że ta jest jeszcze w białym wariancie, że jest białe tło i również mamy te eko znaczki. No ale nie było jego rozmiaru i on tego nie zauważył, dopiero w drugim Pepco. Ja mówię, przecież w tym pierwszym też były. Myślałam, że po prostu wolał zieloną. No ale będę polować, może dokupię mu białą. I akurat cena tej to 20 zł, również jest organiczna bawełna, rozmiar L i takie ona ma tutaj wzorki.
Go Green, Eco, jakieś listki, rower, kula ziemska. No widzicie sami zresztą. Bardzo fajna bawełenka. Dalej, co ja tutaj mam? Rzecz u mnie namiętnie używana, czyli rolka do ubrań, a ja tym roluję narożnik po moim piesku, który lubi sobie z nami poleżeć wieczorkiem, jak coś oglądamy. No i niestety sierść jest gubiona, chociaż jest wyczesywany pies, więc taka rolka u nas schodzi momentalnie. Ten zestaw 5 zł, mamy 3 rolki po 30 listków. No i jest jeszcze w zestawie no ten kijek, na który to zakładamy. Kolejna rzecz na prezent, też dla naszego tutaj dzieciaczka, znaczy nie naszego, ale tutaj z rodziny. Mam na zajączka upominek 15 zł, taki pistolet na wodę. Były jeszcze większe, no ale to jest 3 latek, więc no tamtych mógłby nie uradzić. Myślę, że ten nie powinien sprawiać problemu. Były jeszcze mniejsze, ten był taki powiedzmy średniej wielkości, nie najmniejszy, nie największy. Tak się prezentuje. Mam nadzieję, że będzie się cieszył nasz dzieciaczek tutaj rodzinny. <laughs> I teraz, moi drodzy, mam, aha, jeszcze jedna rzecz do domu i przejdziemy do takich troszeczkę wielkanocnych rzeczy. Kolejny zestaw chusteczek nawilżających, nawilżanych. Moje trzecie albo czwarte opakowanie, koszt 5 zł, 60 sztuk. Ja tego używam do ścierania z mebli, w łazienkach do ścierania, obmywania, do butów. No bardzo fajne, fajnie nawilżone chusteczki, bardzo, bardzo Wam polecam, bardzo je lubię. No i przechodzimy teraz do rzeczy wielkanocnych. Jak już pewnie słyszeliście przed chwilką, mam tutaj takiego zajączka na kijku. Wybrałam sobie w kolorku żółtym, były jeszcze białe, fajnie, że tutaj ma kituszkę, dzwoneczek. I koszt tego zajączka to 2 zł. Następna rzecz, kura. Niestety nie upolowałam złotej, były 3 ostatnie takie, więc mówię, a wezmę, bo bardzo ciężko jest w ogóle o te kurki. Złota to już dla mnie to nie wiem, czy to będzie osiągalne. Miejmy nadzieję, że może gdzieś trafię. I jeszcze ta na złotych nóżkach z tym złotym jajem, co stoi, no oszalałam na jej punkcie, ale nie mogę jej nigdzie trafić. Chyba w 4 Pepco szukałam, po kilka razy. Nie ma, u nas ich nie ma, nie wiem. Może jeszcze będą, miejmy nadzieję. No ale ta kosztuje 10 zł. Zobaczcie, jest takich rozmiarów, taka siedząca kurka. No jest przepiękna, więc cieszę się, że chociaż taką udało mi się zakupić. Oczywiście jest ceramiczna.
Więc będzie na Wielkanoc piękna ozdoba. Albo i może nawet zostawię ją na cały rok. Zobaczymy. Nie wydaje mi się, żeby to było iście z Wielkanocą. Taka bardziej kura domowa. Może być w kuchni, może. Następnie mam dwa zestawy piórek, białe i takie pudrowo-różowe. Na początku kupiłam te pudrowo-różowe, ale potem stwierdziłam, że chyba białe będą lepiej mi pasowały. Zaraz zobaczycie do czego. Zestaw tych piórek to 2 zł, jedna taka paczuszka, więc niewiele, sporo ich tutaj jest, no bo wiadomo, to są dosyć takie upchane paczuszki. Mam nadzieję, że będzie ok. Tu widzę nawet jakaś dziurka jest, bo mi pióro wyłazi. Ale takie, dobra, pióreczka, nie będę się rozwodzić. Dalej mam kółko, ponieważ chcę zrobić wianek i te piórka będą do wianka. Ale trochę się posiłkowałam. Widziałam na pewnej grupie Pepco na Facebooku, że były z tymi białymi piórkami robione i bardziej mi się podobało, ale tam koszt 2 zł, może przykleję i białe, i różowe. Ale teraz mowa o tym kółku styropianowym. Koszt jego to 3 zł, średnicy tutaj żadnej nie ma, więc Wam nie podam, ale widzicie, tak jak moja głowa. <laughs> Mniej więcej taka wielkość i na tym chcę robić wianek. I do tego wianka zakupiłam jeszcze jajeczka z starej kolekcji. Widzę, że one są, koszt to 5 zł. Ja mam oczywiście z takim pomazanym złotem. Były jeszcze oczywiście w srebrze, ale u mnie w domu króluje złoto. I mamy tutaj żółte, niebieskie, szare i różowe. I jakieś parę białych jeszcze jest z muśniętym złotem, więc taki zestawik. I wzięłam jeszcze jedno opakowanie, bo bałam się, że takie jedno na to kółko może być mało, więc mam dwie paczuszki takich jajek. Zastanawiałam się, czy kupić jeszcze mniejsze, bo były jeszcze mniejsze i większe od tych, więc to są też takie średniego rozmiaru. Jak będę robiła, no to wtedy najwyżej sobie dokupię i dokończę w inny dzień ten mój wianek. I ostatnia rzecz, również do tego wianka z kolekcji również wielkanocnej, to takie sztuczne kwiatki za 5 zł. Mamy tutaj różowe, żółte, fioletowe i takie turkusowe. One są, o, tak tutaj będzie lepiej widać, na takich jakby, takie jakby bukieciki. Ja to planuję porozdzielać i poutykać między jajeczka, więc może dzisiaj już się za to wezmę. Będę to przyklejać na gorący klej. Zobaczymy, co mi z tego wszystkiego wyjdzie, bo ja za bardzo nie mam zdolności do takich robótek, dekoracji, no ale najwyżej, no koszt nie jest duży, kółko 3 zł, to po 5, tutaj 5, więc nie będzie tragedii, piórka 2, więc w sumie wyjdzie ta dekoracja całkiem fajnej cenie. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć, jak mi to wyszło i tak dalej, no to zapraszam Was do obserwowania, do subskrybowania, bo myślę, że w jakimś vlogu pokażę, jeżeli mi to wyjdzie, Pokażę Wam ten mój wieniec. I to już wszystko w tym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie. Miło mi, jeżeli zostawicie jakiś komentarz, łapeczkę w górę, a subskrypcja to już byłabym przeszczęśliwa. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że widzimy się już w następnym filmiku. Trzymajcie się ciepło. Cześć!